To w tym roku wyjdzie, ponieważ mamy też okrągłą rocznicę, osiemdziesiątą, Rzezi Wołyńskiej. I nie jest to sprawa, od której można uciec. Jest to sprawa, o którą trzeba, trzeba ją rozładować po prostu, trzeba ją w kontrolowany sposób odpalić. My o tym musimy mówić. My tę rocznicę musimy w przemyślany sposób, w przemyślany sposób uczcić, czcząc ofiary, ale, i tu podpowiadam, bo brakuje mi tego wątku. W tych rachunkach krwi trzeba zobaczyć, że na rachunku bieżącym pojawia się coś, co można uznać za symboliczną przeciwwagę dla zbrodni banderowców. Pojawia się mianowicie te sto tysięcy ofiar mniej więcej, które padły teraz w ciągu ubiegłego roku na Ukrainie. Te sto tysięcy ofiar to są oczywiście ofiary walki o wolną Ukrainę, ale przypominam, to są też ofiary walki o Polskę. Ale przypominam, to są też ofiary walki o Polskę. Ale przypominam, to są też ofiary walki o Polskę. Tak teraz bronią jej Ukraińcy, a więc bronią i nas. W pewnym sensie, w pewnym sensie, chcę być dobrze zrozumiany, nie mówię o żadnym usprawiedliwieniu, ale w pewnym sensie ten rachunek krwi i rachunek win się wyrównuje. Ten rachunek krwi i rachunek win się wyrównuje. Ten rachunek krwi i rachunek win się wyrównuje. I to, ta myśl powinna być w głowach wszystkich, którzy będą się zastanawiać nad tym, jak uczcić osiemdziesiątą rocznicę rzezi wołyńskich.
Trzeba krwi? Dajmy morze krwi. Trzeba terroru? Uczyńmy go piekielnym. Mając na celu wolne państwo ukraińskie, idźmy doń wszystkimi drogami i wszystkimi szlakami. Nie wstydźmy się mordów, grabieży i podpaleń. W walce nie ma etyki.